Nerwica natręctw. Czyta Ewa Konstanciak.
Za górami, za lasami, za kilkoma rzekami urodziła się dziewczynka o imieniu Ania. Kiedy to się zaczęło, Ania chodziła do drugiej klasy. Była wzorową uczennicą. Doskonale się uczyła i uwielbiała udzielać się w różnych szkolnych przedsięwzięciach. To była bardzo zdolna mała dziewczynka. Uwielbiała tańczyć i grać na pianinie. Grała też trochę na skrzypcach, ale nie szczególnie lubiła na nich ćwiczyć. Pewnego dnia na jednej z lekcji dzieci miały za zadanie zrobić kwiatki z kolorowego papieru. Ania zrobiła piękny kwiatek. Resztę papierowych skrawków wyrzuciła. Po oczyszczeniu biurka z resztek papieru poczuła ogromny lęk. Do kosza dostał się pomarańczowy, mały kawałeczek papieru. Ona powinna go wyciągnąć. Ona musi go wyciągnąć, bo inaczej stanie się coś okropnego. Inaczej stanie się coś jej mamie. Coś szeptało jej te szantaże. Coś siedziało w głowie i kazało wyciągać wszystkie śmieci z kosza. Przebierała kawałek po kawałku, centymetr po centymetrze, aż w końcu znalazła ten mały, niepotrzebny kawałek papieru. To coś nagle zmieniło ton. Było miłe, wydawało się być przyjacielskie. Chwaliło się, że dzięki niemu Ania przegoniła lęk. Pękało z dumy, a mała Ania dała się uwieść temu cosiowi. Ręce jeszcze się trzęsły, ale uczucie przygniatania i niewyobrażalnego strachu już minęło. Powoli myśli stawały się bardziej klarowne, a oddech wracał do normy. Uff, dobrze, że znalazła ten kawałek. Przecież nie mogła pozwolić, aby jej mamie stało się coś złego. Przez kilkanaście minut była przerażona. Nie wiedziała, dlaczego ten mały kawałek papieru jest taki ważny, ale czuła przymus znalezienia go. Od tego skrawka papieru zależało życie jej mamy. Nie mogła go nie szukać i dać jej umrzeć. Coś wyraźnie powiedział: znajdź ten kawałek, albo stanie się coś złego. Uległa szantażowi. To nie był ostatni raz.
Przez kolejne lata coś skutecznie owijał sobie Anię wokół palca. Coś rósł razem z nią. Był bardzo cierpliwy. Podstępnie zakorzeniał się w głowie Ani. Szantażował, każąc wykonywać coraz bardziej skomplikowane zadania. Na początku było ich niewiele. Z czasem zaczęło pojawiać się ich coraz więcej i więcej. Bywało, że znikał na długie okresy, ale on wtedy tylko knuł, planował i wyczekiwał odpowiedniego momentu. W okresie nastoletnim zmuszona przez Cosia Ania musiała czasem powiedzieć albo zrobić coś konkretnego. Często liczyła drewniane panele u siebie w domu. Musiała przechodzić przez odpowiednią ich liczbę, odpowiednio pisać czy robić ćwiczenia. Kazał powtarzać jej przeróżne, irracjonalne schematy. Czas mijał, a coś rósł w siłę. Ania nie wiedziała, że najgorsze jeszcze przed nią. Jeden z najpodlejszych ataków Cosia miał nastąpić u progu jej dorosłości. Posłuchajcie dalej, jeśli chcecie usłyszeć, kiedy Anią zawładnął przerażający lęk. Przyszedł czas zakończenia liceum oraz pisania egzaminów końcowych, a potem wyboru uczelni. Ania dostała się na wymarzone studia. Po roku nauki przeniosła się na wymarzoną uczelnię. I wszystko byłoby super, gdyby nie potężny atak nerwicy, który zaczął się między pierwszym a drugim rokiem nauki. Pewnego razu na pierwszym roku studiów Ania musiała pojechać do pracy do innego miasta. Wieczorem, w dniu wyjazdu, miała szkolną imprezę integracyjną. Podczas nocnej podróży pociągiem Anię ogarnęło wielkie zmęczenie. W pewnym momencie zaczęła być bardzo śpiąca. Pomyślała, że bezpieczniej będzie czuła się w łazience. Weszła do toalety i zasnęła. Po pewnym czasie drzwi kabiny otworzył konduktor. Wkrótce dojechała do pracy. Mijały miesiące. Ania w tym czasie przeniosła się na wymarzoną uczelnię, przeprowadziła się do większego miasta i czuła się fantastycznie. I wtedy coś zaatakował. Nie był delikatny, wręcz przeciwnie. Okazał się przebiegły, nieugięty i bezwzględny.
Wtedy coś przypomniał Ani o sytuacji w pociągu. Przypomniał o guziku od spodni, który był odpięty. Ania zauważyła to już w pociągu, ale wiedziała, że albo guzik sam się odpiął, albo zrobiła to sama dla wygody. Impreza integracyjna, samotna podróż pociągiem, zamknięta toaleta, konduktor. Czy coś tam się stało? Przecież tylko zasnęła. A może jednak nie? Może ktoś ją odurzył? Może ktoś zrobił jej krzywdę? Ale przecież coś by czuła i pamiętała. Skąd wzięły się te pytania? Nie trzeba było daleko szukać. Coś, to on siedział w jej głowie, mącił myśli, podsycał lęk, wprowadzał niepokój, a w rezultacie wzmagał złe samopoczucie Ani. Ta zaczęła się bać, układać w głowie najdziwniejsze historie. Czy odpięła sobie guzik? Czy zrobił to ktoś inny? Ktoś inny? Czy stało się coś jeszcze? Dotykał ją? A co jeśli ją... O Boże! A co jeśli ją zgwałcił? Przecież wiedziała, że do tego nie doszło. Ania bardzo dobrze o tym wiedziała. Mimo to tworzyła w głowie najczarniejsze scenariusze. Czuła, że musi szukać odpowiedzi, musi znaleźć potwierdzenie, upewnić się. Manipulacja Anią dawała cosiowi satysfakcję i rósł wtedy jeszcze bardziej. A co z Anią? Czy chciała mu ulec? Wiedziała, że jest podły i podstępny, a mimo to brnęła w tę znajomość. Dawało jej to złudne poczucie bezpieczeństwa. Lepszy taki przyjaciel niż żaden. Zresztą, kto miałby ją lepiej rozumieć? Przecież nie mogła o tym nikomu powiedzieć. Jak miałaby wytłumaczyć to, co czuje i to, czego się obawia, komuś innemu? Wstydziła się. Tak bardzo się wstydziła. Wiedziała, że to wszystko nie jest normalne, ale nie wiedziała, jak mówić o tym, co myśli, co czuje. W końcu udało jej się wyznać prawdę. Załamana, nie mogła już dłużej sama się z tym borykać. Więc przy okazji wizyty w domu rodzinnym opowiedziała o wszystkim swojej mamie. Ta namówiła ją na rozmowę z terapeutą. Coś został nazwany. Jego prawdziwe imię to zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne, zwane też nerwicą natręctw, a wykonywanie czynności z nią związanych to tak zwane rytuały.
Ania z polecenia psychiatry zaczęła brać leki i starała się na co dzień być normalną studentką. Chodziła na zajęcia, ale wciąż myślała o guziku i pociągu. Te myśli zajmowały ją bez reszty. Nie mogła się na niczym skupić. W nocy długo nie potrafiła zasnąć, bo wciąż o tym myślała, przez co nie budziła się na czas i spóźniała się do szkoły. Historia z pociągiem nie zakończyła się szybko. Ania musiała mieć pewność, dlatego zaczęła szukać odpowiedzi. Przejazd odbył się kilka miesięcy temu, a Ania chciała dowiedzieć się, czy drzwi toalety, w której spała, na pewno były zamknięte. Musiała zapytać konduktora. Niestety nie miała do niego kontaktu. Nie miała biletu, niczego. Przypomniało jej się, że tamtej nocy przejazd był opłacany przez firmę, dla której pracowała. Zadzwoniła do osoby odpowiedzialnej za rozliczenia i ów bilet odzyskała. Mając bilet, mogła już ustalić, jaki jest numer pracowniczy konduktora, który był wtedy w pociągu. Pod pretekstem podziękowania mu za pomoc ustaliła jego numer telefonu. Zadzwoniła. Zaczęła zadawać pytania. Jak długo spała? Czy drzwi toalety były na pewno zamknięte? Czy to on je otworzył? Odpowiedzi przyniosły jej ulgę, ale tylko na chwilę. Po pewnym czasie stwierdziła, że informacje, które otrzymała, są niewystarczające i postanowiła spotkać się z konduktorem. Po numerze konduktorskim i kolejnej maskującej opowieści dowiedziała się, na jakiej trasie będzie pracował. Tak, tak, ona to naprawdę ustaliła. Zaczaiła się na niego i zadała znów te same pytania, uzyskując te same odpowiedzi. Po rozmowie natrętne myśli dały spokój, ale znów tylko na chwilę. Pytania powracały, znów te same, ciągle te same. Nie potrafiła przestać się zadręczać, w kółko o tym myślała. W tym momencie poczuła, że lęk jest silniejszy od niej. Potrzebowała pomocy. Zadzwoniła do mamy. Mamo, wciąż boję się, że ktoś mógł mi coś zrobić. Boję się, że nie wiem wszystkiego. Boję się, że coś pominęłam. A jeśli drzwi jednak były otwarte? Muszę wiedzieć. Aniu, powiedziała z troską i spokojem mama, nawet jeśli cię zgwałcił, to ciesz się, że żyjesz. I wtedy lęk został nazwany.
Ania zrozumiała, że zaakceptowanie lęku pozwala go pokonać. Ania powoli wracała do zdrowia. Lęki związane z tamtą podróżą ustąpiły, ale coś pozostał w jej życiu. Wydawał się bardziej subtelny. Na przykład, kiedy Ania jechała tramwajem, kazał jej zerkać w różne wskazane przez niego miejsca. Nikt tego nie widział. Dla innych Ania zachowywała się całkowicie normalnie, ale dla niej był to ogromny ból. Bała się o życie swoich bliskich, o swój związek czy pracę. To, czy zdąży, czy wysiądzie na odpowiednim przystanku, przestało mieć znaczenie. Liczyło się tylko to, gdzie powinna patrzeć. Z biegiem czasu te drobne nerwice zaczęły się nasilać. Było ich coraz więcej. Nikt nie wiedział, że nerwica jest z nią w zasadzie nieustannie. Ania nie mogła opanować swoich myśli. A jeśli ktoś umrze? A jeśli umrę ja? A jeśli niekorzystnie o kimś pomyślałam i stanie się tej osobie krzywda? A jeśli podniosę ołówek w nieodpowiedni sposób, to czy komuś coś się stanie? A jeśli nastąpię na niewłaściwy sęk w podłodze, czy ktoś może przez to ucierpieć? W głowie wciąż rozbrzmiewały te same pytania. Doszło do tego, że Ania prosiła, aby jej bliscy i współpracownicy powtarzali słowa czy zdania, które wypowiedzieli. Dociekała, dlaczego ktoś powiedział to, co powiedział, co miał na myśli i tak dalej. Pewnego dnia, wyczerpana, poprosiła narzeczonego, aby ten zadzwonił do jej siostry. Nie dawała już sobie rady. Całymi dniami leżała w łóżku. Bała się wychodzić do sklepu po zakupy, bo musiała tam powtarzać pewne czynności. Rytuałów było tak wiele, tych słownych, myślowych i ruchowych, że właściwie tylko na nich skupiała się w ciągu dnia. Na jakiś czas zamieszkała u siostry, która zaczęła opiekować się Anią niczym dzieckiem. Pomagała jej wstawać, ubierać się i myć. Natręctwa dotyczyły właściwie każdej czynności. Bardzo często Ania nie mogła normalnie przejść z jednego miejsca do drugiego, bo nerwica nie dawała jej takiej możliwości. Do tego ciągłe pytania o to, co do niej mówiono. Było tego tak dużo, że dla Ani ucieczką był jedynie sen. Wtedy była bezpieczna, wtedy nie musiała niczego powtarzać. Była wolna.
Lekarz Ani skierował ją do szpitala. Leki, terapia, specjaliści. Było bardzo trudno. Ale Ania nie poddawała się. Lekarze i jej bliscy bardzo o nią dbali. Siostra prawie codziennie przychodziła. Pomagali jej, ale z myślami musiała poradzić sobie sama. A to było najtrudniejsze. Ciągła obawa, że ktoś umrze, że coś się stanie. W jej natręctwach brali też udział inni pacjenci, ponieważ prosiła, żeby powtarzali, co powiedzieli. Kiedyś kolega z oddziału musiał pomóc jej wyrzucić papierek do kosza, bo nie potrafiła tego zrobić sama. Na szczęście odpowiednia terapia farmaceutyczna, wsparcie najbliższych i przeogromna chęć wyzdrowienia pozwoliły Ani stanąć na nogi. Niestety do szpitala czasem się wraca. I tak też było w przypadku Ani. Drugi pobyt był bardzo trudny. Ani zmieniano leki. Przeżywała horror. Nieustanne rytuały, natarczywe pytania do współpacjentów i personelu. Kiedyś przeraźliwie długi prysznic Ani musiała przerwać lekarka. To był jeszcze trudniejszy pobyt niż pierwszy. Pewnego dnia Ania tyle razy zakładała klapki, że jej stopa zaczęła krwawić. Mimo to powtórzyła tę czynność jeszcze wielokrotnie, dręczona przez nerwicę perspektywą śmierci bliskiej osoby. Jeśli Ania nie założy klapek odpowiednio. To było takie zapętlenie, że na nic zdawały się prośby jej koleżanek z sali. Nerwica pochłonęła ją wtedy całkowicie. Ania straciła kontrolę. Bez przerwy powtarzała rytuał, aby w końcu wyszedł tak jak trzeba. Ten prawie godzinny koszmar przerwała pielęgniarka, poinformowana przez zaniepokojone pacjentki. Dzięki tej trudnej drodze Ania jest tylko silniejsza. Wie, że nie podda się w walce z nerwicą. Nie jest to łatwe zaburzenie, ale można je pokonać. Przed nią jeszcze wiele pracy, lepszych i gorszych dni, ale wie, że bardzo kocha życie i nie pozwoli go sobie zmarnować. Pomimo iż coś został zdemaskowany, wciąż czasami stara się zgnębić Anię. Ale kiedy wie się, kim jest wróg, walka z nim staje się łatwiejsza. Gdybyś spotkał Anię, Nie przypuszczałbyś, co dzieje się w jej głowie. Gwarantuję. Prędzej pomyślałbyś, że ma problemy ze słuchem, niż to, że jej myśli toczą lęk i szantaże ze strony nerwicy, które każą jej zadawać pytania. Zdziwiłbyś się, że ta gadatliwa i żywiołowa dziewczyna, czasem nieco zbyt głośna, jest nękana przez natrętne myśli. Dla ciebie, drogi słuchaczu, ubieranie się, gotowanie czy zwykła rozmowa prawdopodobnie są czymś normalnym, ale nie dla wszystkich są to tak łatwe czynności. Warto, żebyś o tym pamiętał i doceniał swoje życie, bo niektórzy każdego dnia muszą walczyć o normalność. A jeśli ciebie też trapi coś, który u ciebie być może nazywa się inaczej, a być może tak samo, pamiętaj, nie poddawaj się.